Nie wiem, czy ktoś z Was poznaje tą naklejkę krowy na paczce. Tak, oto właśnie przyszedł mój pierwszy zamówiony serek z, od Ani z Bieszczadzkiej Hecy. Anię uwielbiam, oglądam na TikToku, jestem jej ogromną fanką i miałam wielką ochotę na właśnie spróbowanie jakiegoś serka. Niestety zakup tych serków to nie jest prosta sprawa. Udało mi się upolować taki w oleju z ziołami i zobaczcie, tam jeszcze była nawet naklejka krowy. Miły akcent, nie wiedziałam, że taka naklejka jest dodawana do zamówień. I teraz sobie wyciągamy nasz serek. Niestety tutaj troszeczkę tego oleju wyciekło do opakowania, ale ja o tym wiedziałam, że tak może być, więc zasadniczo mi to nie zaskoczyło. I teraz trzeba wydobyć serek z tego plastikowego pudełeczka i go przede wszystkim skosztować. Mam nadzieję, że też znacie Anię. Jak nie, to koniecznie musicie ją poznać.
Tak trochę prawie jak kalkulatorem, bo słuchajcie, jest dosyć ciemno, ale robimy testing na żywo, ponieważ ja nie doczekam do jutra, kiedy będzie widno. Mm, no muszę przyznać, że serek jest przepyszny. Przede wszystkim ma bardzo taką delikatną, mm, niezwartą konsystencję. Jest bardzo kremowy, jest stosunkowo mało słony, ale z drugiej strony nie jest zbyt mało słony. Mm, przepyszne. Naprawdę czuć, że to jest taki lepszejszy serek. Ja wiem, ponieważ jestem ogromną fanką Ani, że ten olej też warto wykorzystać do różnego rodzaju sałatek i tym podobnych. Natomiast ukroiłam serek. Teraz serek z powrotem ląduje w oleju. Ja jeszcze należę do tych osób, które dostały w takich troszeczkę mniejszych opakowaniach ten serek. Więc niestety ten olej również troszeczkę do tej torebki się wylał. Ale powiem Wam, że jest bardzo, bardzo smaczny. Mam nadzieję, że uda mi się kupić kolejne serki, bo poluję na te podpuszczkowe z czarnuszką i z chili. Ale to nie jest taka prosta sprawa. Natomiast Aniu, robota perfekto.